Dzień dobry, witam Państwa, Radosław Łaźny. Znajdujemy się w tunelu foliowym, gdzie uprawiana jest jeżyna odmiany Juhas, sadzona w lipcu tamtego roku. Ale ja nie o odmianie, a o tym, co było zastosowane podczas sadzenia. A mianowicie stosowaliśmy tutaj Carbomat. Carbomat w ilości 10 litrów na metr bieżący rzędu i dodatkowo do tego był stosowany Carbohumic w dawce polewowej 100 litrów na powierzchnię jednego hektara w przeliczeniu, oczywiście w systemach pasowo-rzędowych. I to jest właśnie właściwy sposób do tego, gdzie możemy użyć właśnie połączenia karbomatu i karbohumiku, aby zapewnić właściwy rozwój systemu korzeniowego właśnie na starcie. Ta roślina naprawdę bardzo ładnie się rozrasta, ma większy udział, ta architektura systemu korzeniowego sięga dalej, więc automatycznie mamy większą objętość gleby do spenetrowania przez system korzeniowy, więcej składników pokarmowych dostępnych, a oczywiście też jakość rozwoju tego systemu korzeniowego zapewnia taki właściwy start i rozwój tej rośliny. Zauważamy automatycznie, że mamy więcej liści, więc automatycznie ta fabryka fotosyntetyczna nam się zwiększa, co bezpośrednio się przekłada na ilość tych asymilatów, więc automatycznie też mamy większą jakby tą fabrykę fotosyntetyczną, większy potencjał tej rośliny. Ale przede wszystkim, co nam daje udział na przykład karbomatu, karbohumiku, kiedy użyjemy go do gleby w momencie, kiedy sadzimy te rośliny, lub na plantacjach, które już istnieją, w przypadku na przykład ściółki czy użycia karbohumiku. Drodzy Państwo, to jest przede wszystkim większe zatrzymanie wody, gdzie mamy ogromny problem w tej chwili z dostępnością wody. W niektórych miejscach już jest naprawdę bardzo źle, a myślę, że będzie jeszcze gorzej. Dostarczamy dużo materii organicznej, która będzie się rzeczywiście przekształcać nam powoli w tą próchnicę, najbardziej wartościową część gleby, mówiąc tak potocznie. Jeżeli chodzi o udział i stosunek pierwiastków względem siebie, reguluje nam pH. Kwasy humusowe mają też dodatek, taką możliwość włączania nam wycofanych form fosforu, więc to też jest bardzo istotne w niektórych przypadkach gleby, ale też przede wszystkim zapewnia tą właściwą strukturę, buduje tą strukturę, tworzy nam mikroagregaty, które później się łączą w makroagregaty, zapewnia nam właściwy udział stosunków powietrzno-wodnych względem siebie, więc mówiąc krótko, to jest kondycjoner gleby, który poprawia nam wiele rzeczy w glebie, co bezpośrednio przekłada się na wzrost rośliny, więc tutaj jakby uzyskujemy bardzo holistyczne podejście, mamy w tym wypadku, uzyskujemy bardzo wiele plusów, które rzeczywiście bezpośrednio przekładają się na wzrost. Automatycznie, jeżeli mamy bardzo dobry wzrost, mamy bardzo dobrej jakości plon, mamy ten wysoki udział plonu handlowego w plonie ogólnym, więc drodzy Państwo, rzeczywiście warto skupić się na glebie, bo gleba to podstawa. Nie zapominajmy o tym. Jestem do Państwa dyspozycji. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, śmiało proszę pisać, dzwonić. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.